Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny na dwutygodniowym czytaniu. Zobaczmy ten obszar prywatny najpierw, jak zawsze. Mhm. Dużo się tu będzie działo, dużo rzeczy będzie się działo, o których jeszcze nie wiesz w tym momencie, ale zobaczcie, ta główna energia to jest runa Wyrt, czyli coś tu się domknęło, coś tu się zamknęło, jakiś cykl. Tak naprawdę nic więcej tu nie da się zrobić już w tym temacie, który został zamknięty. Jakby jakiś cykl się sfinalizował, coś się dokończyło. Wyrt jest jak taka kropka nad i, ale to jest też pusta przestrzeń, która daje nam ten moment wytchnienia pomiędzy, czyli mam takie poczucie, że jesteś teraz pomiędzy. No dobrze. Zobaczmy ten obszar pozaprywatnym. Obszar pozaprywatnym. Dla panny. Mhm. Mam takie poczucie, że ponieważ coś się dokończyło, domknęło w tym obszarze prywatnym, ten obszar pozaprywatnym jest na swój sposób przyblokowany. I teraz o co chodzi tutaj? Oczywiście dla każdej panny będzie chodziło o coś innego. Mamy Dagaz i mamy Kenaz. Jest tutaj zachęta, żeby pozwolić sobie na zmianę, żeby otworzyć się na coś nowego, na coś, co pomoże ci rozwijać się, wzrastać, coś, co może taki krok dalej, może rozwój czegoś, co było dla ciebie zawsze czymś przyjemnym, może jakaś pasja, hobby. Może teraz będziesz mieć okazję, możliwość, żeby przebudować jakby to hobby, tą pasję w swoją pracę, tak czuję dla kogoś. Generalnie tutaj bardzo fajna energia, bardzo przyjemna, słuchajcie, i dużo szczęścia, tak mam poczucie w tym obszarze pozaprywatnym, aczkolwiek też trzeba uważać, żeby nie reagować zbyt ogniście na to, co będzie się działo, na to, co będzie przychodziło. Ok, idźmy dalej. <clears throat> Idźmy dalej. Co nam tutaj powie podświadomość, nadświadomość dla panien? Najpierw ten obszar pozaprywatnym zaczniemy. Tutaj mamy cztery pentakle na samym wstępie, czyli ktoś czegoś nie mówi, ktoś milczy na jakiś temat, ktoś trzyma się czegoś kurczowo, może przeszłości, może jakiegoś tematu, ktoś jest bardzo uparty, ja czuję, jakby obstaje przy swoim bardzo silnie. Mhm. Jest podpowiedź, żeby nabrać dystansu do tej sytuacji, do tego zdarzenia.
Do tego, co tutaj jest takie twarde i jakby ktoś mówi bardzo krytycznie i ostatecznie, albo tak, albo wcale. Natomiast mam poczucie, że to nie jest właściwe podejście. Mamy pazia mieczy, czyli zwróć uwagę, czy takie podejście przynosi jakiekolwiek dobre rezultaty. Ja czuję, że nie. Że tutaj um, jest podpowiedź, żeby pozwolić sobie na tą zmianę, na otwarcie się na coś innego, na jakąś, na wprowadzenie różnicy jakby, prawda, w swoim podejściu, w swoim działaniu. Zobaczcie, sześć mieczy mamy. Dokładnie. <clears throat> Może ktoś tu po prostu czegoś nie mówi i jest podpowiedź, żeby się nad tym zastanowić i może jednak wyruszyć w tą podróż, żeby z kimś porozmawiać, żeby coś powiedzieć, żeby coś przekazać, prawda? Jak najbardziej Królowa Mieczy. Natomiast tak, jako radę do obu obszarów mamy sąd ostateczny, czyli właśnie przełamanie jakby wcześniejszego hmm, schematu postępowania, powiedziałabym. Tym bardziej, że na spodzie mamy osiem mieczy, czyli czuję, że tu jest jakieś zblokowanie, czyli komuś się wydaje, że nie da się inaczej, prawda? Podkreślam, wydaje się. Tutaj jest wyjście z tej sytuacji, jest możliwość porozumienia, jest możliwość zmiany w obszarze tej relacji czy sytuacji, natomiast trzeba sobie pozwolić na poszerzenie perspektywy widzenia całej tej sytuacji. Dobra, zobaczmy w takim razie jeszcze ten obszar poza prywatnym od razu dla panny. Bardzo głośno słyszę, że leci teraz samolot i to mi podpowiada, że jest tutaj zachęta, żeby pozwolić sobie na to, by wypowiedzieć to, co chcesz wypowiedzieć, ale jednocześnie, aby pozwolić sobie na tą podróż, czyli na pójście w nowe, prawda? Może z tą osobą, może w tej relacji jest jakby zachęta, żeby z tym ruszyć, żeby przestać się tu blokować w tym obszarze. <clears throat> Ok, co dalej? Bardzo aktywne karty. Zobaczmy, co jest najważniejsze dla panien w tym obszarze. Mamy dwa miecze, czyli ktoś tutaj blokuje się, jakby może nie chcąc zobaczyć rzeczy pewnych, czy czy nie widząc po prostu, może nie ma ten ktoś świadomości, że to jest możliwe. Natomiast kiedy pozwolimy sobie na taką głębszą, szerszą percepcję właśnie postrzegania, czyli zauważenie, kiedy pozwolimy sobie na to, żeby się przyjrzeć pewnym kwestiom, być gotowym na to, żeby odebrać pewne wiadomości, informacje, ja czuję, że tak, przychodzi taka możliwość. Tu jest, słuchajcie, trzy miecze, czyli ktoś tutaj bardzo osobiście bierze jakieś rzeczy, które się dzieją, które się wydarzyły. I czuć to zarówno w tym obszarze prywatnym, jak i w tym obszarze pozaprywatnym. Tu są jakieś rzeczy, które może nie poszły po myśli. E, tak jakby czuję, jakby ktoś mówił, miało być inaczej, prawda? Miało być inaczej. E, pewne rzeczy się tutaj dzieją, bo muszą się wydarzyć w ten sposób. Jeżeli oczekujesz cały czas złych rzeczy i rozczarowania, to w erze wodnika przyciągasz to do siebie z potężną mocą. Dlatego ja czuję, że tutaj to przebudzenie też w rodzaju myślenia, prawda? Tutaj też to mamy. Pozwól sobie na to, żeby inaczej myśleć o rzeczach, które są dla ciebie możliwe, czyli jeżeli dasz sobie to przyzwolenie, że mogą do ciebie, do twojego życia przychodzić dobre rzeczy i że może cię spotkać szczęście, wówczas to szczęście zacznie do ciebie przychodzić. Ale jeżeli cały czas blokujesz się na tym myśleniu, że rozczarowania i złe rzeczy przychodzą do ciebie, to też uniwers traktuje to jako twoją prośbę i że to chcesz przeżywać właśnie. I przez to właśnie manifestujesz te rzeczy negatywne, te rozczarowania wciąż i wciąż od nowa w swoim życiu. Ja czuję, że tutaj ktoś ma szansę na przerwanie tego cyklu, na wyjście z tej, ja czuję, takiej karmicznej pętli powielanych e, działań, które prowadzą zawsze do rozczarowania. I to jakby nie zależy od tego, co się na zewnątrz dzieje, od tych osób jakby innych, tylko to zależy od tego, jak ty widzisz siebie, daną sytuację i to, co się dzieje. Czyli jest tu podpowiedź, żeby pozwolić sobie na e, koncentrację bardziej na intuicji i na tym wewnętrznym postrzeganiu takim głębszym, niż na opieraniu się głównie na intelekcie, który jak widać tutaj nie dopuszcza pewnych rzeczy do ciebie, przez co non-stop kręcisz się wokół tych rozczarowań. Ale jest tutaj możliwość w tym czasie, trzydzieści osiem to jest niesamowita wibracja, która ma ogromną moc i siłę, żeby przerwać taki zaklęty krąg, pętlę, jak tego nie nazwiesz, karmiczną, bo tutaj mamy. Natomiast czym jest karma? To jest prawo przyczyny i skutku. To jest ta reakcja uniwersum, całych energii, całego naszego zewnętrza, ludzi wokół nas, na nasze zachowania, na nasze myśli, na nasze emocje, na to, co mówimy, na to, czego oczekujemy właśnie od życia. Nie, że ty mówisz, że chcesz, żeby było ci dobrze, tylko to, co ty czujesz w sobie, że zasługujesz na to, albo że się może wydarzyć, albo te lęki i strachy, które masz w sobie, one też wtedy stwarzają taką energię jakby prośby do wszechświata, prawda? Bo to jest bardzo duży zastrzyk energii. Emocje, siła myśli i emocji połączonych. Plus ta wiara, że wcześniej się działo źle, no to dlaczego teraz by miało lepiej? I w ten sposób blokujesz się właśnie w obszarze przeżywania dramatu i rozczarowania. <clears throat> I tak bardzo jak w erze ryb jeszcze nam się udawało unikać mm, tych manifestacji poprzez myślenie, bo tam ta energia szła jakby bardziej ociężale, była gęstsza. W erze wodnika, kiedy głównym naszym żywiołem jest żywioł powietrza, czyli myśli, działa to wszystko piorunująco szybko. Wiem, więc podsumowując, im bardziej negatywnie myślisz o sobie, o innych, o sytuacjach, o wydarzeniach, im więcej złego się spodziewasz w swoim życiu, tym więcej złego do ciebie przychodzi. Możesz to przerwać oczywiście w każdym momencie, zatrzymać, <clears throat> ale to musisz zrobić ty. Nikt nie jest w stanie zmienić tego, co ty przeżywasz, bo ty jesteś tu tym głównym architektem budowniczym, kierownikiem, jakby to ty stoisz za sterami tego twojego statku, czyli twojego życia, prawda? Mhm. Pierwsza energia. Uniwers właśnie mówi, jestem tutaj, mogę cię prowadzić, ale pozwól, żeby, pozwól sobie na to, żeby iść za moimi wskazówkami. Tak mówi do ciebie wszechświat <clears throat> i wszystkie energie, przewodnicy duchowi, którzy tobie tutaj pomagają. Mamy następną energię bond, czyli połączenie. A love bond grows stronger over time, czyli e, połączenie pomiędzy ludźmi wzrasta, narasta z czasem.
Czuję, że tutaj ktoś chciałby, żeby relacja była lepsza, ale jednocześnie trzyma się jakby tych samych zachowań, schematów postępowania, rozmowy. Czuję, że tutaj można coś zrobić, można coś wprowadzić, taką fajną świeżość do tej relacji, nieważne czy to jest relacja romantyczna, jakakolwiek inna i też nieważne jak długo trwa. Jeżeli zależy Ci na poprawie tak naprawdę, naprawdę głęboko, to tutaj jest praca do wykonania, aby się bardziej zaangażować w siebie nawzajem i to będą wyzwania dla Was, kochani, dla Ciebie i Twojej osoby. To jest wyzwanie. Może nikt Was tego nie nauczył, może nie macie takich wzorców ze swojego życia, natomiast jak najbardziej jesteście w stanie zacieśnić więzy, jeżeli sobie na to pozwolicie. Jeżeli czujecie, że ta relacja jest ważna dla Was, to jeżeli jest wola, jeżeli jest chęć, jeżeli jest jakakolwiek sympatia czy miłość, to wszystko jest możliwe, kochani. Wszystko jest wtedy możliwe. Czuję, że to zaangażowanie powinno być z obu stron. I dużo rozmowy, szczerości, otwartości. I przede wszystkim trzeba przestać ukrywać emocje, myśli, tylko mówić, tylko mówić, nie krzyczeć, nie wyrzucać tego z siebie jak wulkan, tylko po prostu na spokojnie, z dystansem mówić, wymieniać się tymi informacjami. Ja czuję, że wiele relacji przez to może się naprawdę pięknie pogłębić w tym czasie. <clears throat> Dużo tutaj jest e, relacji, które, gdzie ktoś jakby pracował nad tym, żeby uwolnić jakieś emocje, żeby właśnie uwolnić jakieś myśli, słowa, porozmawiać, natomiast coś tu nie idzie. Albo jedna ze stron nie jest na to gotowa, albo sposób nie jest dla was właściwy. Trzeba by tu pomyśleć nad zmianą techniki jakby. Ale oczywiście, że jest to, jest to możliwe. Natomiast to poszerzenie perspektywy tutaj, prawda, to sąd ostateczny to jest do obu obszarów. O, zobaczcie, engagement, czyli to zaangażowanie się większe, prawda? Pozwolić sobie na większe zaangażowanie, to znaczy też być szczerym i otwartym i mówić to, co się czuje, prawda? Bo wtedy, kiedy e, pozwalamy sobie na to, żeby podzielić się z kimś naszymi głębokimi odczuciami, emocjami, myślami, wówczas jednak wystawiamy się jakby z taką naszą, tą słabą stronę wystawiamy, prawda? Odkrywamy się całkowicie. I dzięki temu właśnie następuje to głębsze zacieśnienie tej relacji.
Kiedy pozwalamy sobie nawet na tą łezkę w oku, czy, czy pokazanie słabości, prawda? <clears throat> Czuję, że tutaj w relacjach, w sprawach prywatnych coś bardzo ważnego się wydarzyło. Nie wiem, na ile to czujesz, że to jest naprawdę ważne, ale czuję, że to się łączy z energią karmy nie tyle z tego obecnego wcielenia, ale może też twojej relacji z tym kimś z tych wcześniejszych wcieleń. I tu ja czuję, że uniwers wspiera ciebie, was w tym, żeby uwolnić się od tych wcześniejszych energii i ruszyć dalej. Ale żeby to się mogło wydarzyć, musicie przejrzeć na oczy, do, doznać tak zwanego olśnienia, przebudzenia i chcieć wejść na wyższy poziom w tej relacji, czyli odpuścić jakby te przeszłe schematy postępowania, które ewidentnie wam tutaj nie działały, nie funkcjonowały właściwie. Mamy tu podpowiedź, aby być cierpliwym do siebie nawzajem i do siebie samego też, i do całego tego procesu, do tego, co się dzieje. Jest tutaj podpowiedź także, żeby wyraźnie mówić o granicach, na co chcę pozwolić, a na co nie, prawda? Co jest dla mnie za dużo, a co jest dla mnie fajne, o czym chcę rozmawiać, a jakie rozmowy wprowadzają mnie na przykład mm, w jakiś taki stan, który mi się nie podoba, prawda, bo jest mało komfortowe. I wtedy można głębiej iść z tematem, porozmawiać, dlaczego te tematy sprawiają, że czuję się niekomfortowo. I wtedy odsłaniamy się właśnie przed tą drugą osobą ze szczerością, prawda? I to jest piękne. W ten sposób, słuchajcie, można naprawdę pogłębić relacje. Jeżeli ci zależy, make the effort, czyli pozwól sobie na ten wysiłek, a to się tobie zwróci z nawiązką, tobie, wam. Idźmy dalej. <clears throat> Mhm. Prawda ukryta dla panien teraz. Okej. <clears throat> Najpierw weźmiemy tą. Ktoś się zastanawia, czy jesteś osobą szczęśliwą bez tego kogoś. I druga. Ktoś chciałby, żeby rzeczy między wami wyglądały inaczej. Może to też jest twoje pragnienie. Dobra, idźmy dalej. Teraz ten obszar pozaprywatny. Jeżeli coś załatwiasz albo próbujesz to zrobić, widać, że jest jakby niewłaściwy sposób, niewłaściwe podejście do tego, co prowadzi do frustracji. Czyli trzeba by się zastanowić nad zmianą tego tutaj działania, postępowania, tego procesu, który tutaj wykonujesz, żeby to coś zrobić, załatwić, rozwiązać, co by to nie było. Czuję tu też dużo spraw urzędowych, e, formalnych, no sądowych oczywiście także, bo mamy kartę sprawiedliwości. Mhm. <clears throat> Tak. Dwie, dwie rzeczy tu czuję z tego, z tej, z tej energii, z tej karty. Pierwsza, ktoś podchodzi zbyt lekko do pewnych tematów, co prowadzi do rozczarowań. I teraz pytanie, kto to robi, to tu musisz e, rozsądzić w swojej sytuacji osobiście. Może chodzić o małżeństwo, zobacz, gdzie jedna osoba podchodzi poważnie i rozsądnie, a druga gdzieś lekko, prawda, i lekceważy pewne rzeczy. Może chodzi, chodzić oczywiście, bo marriage po angielsku to też może być współpraca, czyli tutaj, prawda, czyli ktoś podchodzi poważnie, ktoś podchodzi lekko, w związku z tym jakby nie ma porozumienia we współpracy. Powolutku do przodu jednak to idzie, prawda? Ale może oczekujesz, żeby to szło szybciej, natomiast masz poczucie, że ten ktoś, dokładnie, zobaczcie, działa przeciwko tobie albo przeciwko temu procesowi tutaj. Procesowi w znaczeniu ten projekt, który tutaj, to co robisz, to co wykonujesz, to co chcesz uzyskać, prawda, co by to nie było, jaka by to nie była kwestia, sprawa. Natomiast te runy tutaj pokazują, że wszystko jest możliwe i wszystko może się jeszcze odmienić i to tak naprawdę bardzo szybko, ale chodzi o to, żeby sobie pozwolić na zmianę. Cały czas tutaj czuję, właściwie całe to czytanie jest w tym temacie, pozwól sobie na zmianę, pozwól sobie na inne postrzeganie, inne działanie, inne podejście, inny rodzaj, sposób załatwień. Um, tak, ta otwartość właśnie na sposób inny, ta transformacja, zmiana myślenia. I to ci da możliwość odnowienia jakby swojego postrzegania poprzez oczyszczenie z tych schematów, które przestały tutaj działać i funkcjonować, ale to trzeba chcieć zobaczyć, czyli trzeba się otworzyć na tą wiedzę, na tą informację, na te inne możliwości. Są tutaj osoby, które potrzebują bardzo takiego profesjonalnego wejrzenia w temat. Może współpracujesz już z jakimś urzędnikiem, prawnikiem, kto by to nie był, ale może nie do końca ta współpraca wam działa, nie do końca funkcjonuje. Może potrzebujesz jeszcze kogoś, kto ci tutaj na przykład z inną wiedzą, informacją wprowadzi jakąś dodatkową e, jasność, prawda, która ci pomoże doznać to, tego, do, doznać to olśnienie, które tu jest potrzebne, żeby zrozumieć, jak ja mam to zrobić, w jaki sposób ja mam e, zmienić tą sytuację na lepszą, prawda?
Natomiast Dagaz, ta, która nam się tu pojawia, dwadzieścia trzy, to jest, słuchajcie, szczęśliwa gwiazda. To jest właśnie też potężne przebudzenie, czyli zobaczcie, tu mamy przebudzenie i tu mamy przebudzenie. I to jest w obszarze właśnie tym pozaprywatnym, czyli doznaje tutaj panna przebudzenia i tej świadomości, żeby, albo inaczej, w jaki sposób ma ochronić to, co stworzył ten ktoś. Zobacz, chroń to, co stworzyłeś. Przygotuj się, nigdy się nie poddawaj, poproś swoje anioły o pomoc, zaangażowanie w ochronę środowiska i praw zwierząt. I tu jeszcze, kochani, zobaczcie, jest to jakby odnośnik do jedenastki, czyli do karty sprawiedliwości. Czyli dla kogoś tu jest zachęta, idź dalej, działaj, nie poddawaj się, skup się, skoncentruj, poszukaj innych możliwości, sposobów, zapytaj jeszcze kogoś, pozwól sobie na to, żeby faktycznie poszukać jeszcze innych sposobów, innych możliwości i zobaczysz, że znajdziesz, bo kto szuka, ten zawsze znajduje. Zobaczcie, mamy aż trzy energie. Tak je nam najpierw pokażę. Gateway, czyli wyjście, forgiveness, wybaczenie, illumination, czyli właśnie to objawienie, jakby zobaczenie wszystkiego jasno, prawda? Zobaczmy teraz te karty, zobaczcie, jest wyjście z tej sytuacji, ale tutaj może trzeba sobie pozwolić na odpuszczenie czegoś, na zmianę właśnie myślenia, postrzegania, żeby nie patrzeć na tą sytuację z tej pozycji takiego bycia upartym, że muszę tutaj, prawda, coś, bo widać tutaj, że wybaczenie, odpuszczenie czegoś sprawia, że zaczynasz widzieć jaśniej. Zobacz, tutaj widać, że jakaś krzywda, ból, osąd, krytyka jakby zasłania wszystko, prawda? Sprawia, że to jest niewidoczne, te możliwości, sposoby wyjścia, tej get, get away właśnie. A tutaj, kiedy pozwolimy sobie na to, by działać inaczej, wówczas następuje to olśnienie, zrozumienie i jest wtedy jak najbardziej możliwość wyjścia z tej sytuacji. Ja tu cały czas czuję, że choćby to była jak pokręcona sytuacja, jest możliwość wyjścia z tego obronną ręką, ale trzeba to bardzo skrupulatnie nad tym pracować, bo mamy osiem pentakli i sprawiedliwość, ale przy tym unikać robienia z siebie ofiary czy wchodzenia w ten obszar bólu i krzywdy, bo jak z tej perspektywy będziesz do tego podchodzić, no to emocje bardzo nam potrafią zakrywać osąd właściwy, prawda?
Tak, ja czuję, że jest tu możliwy, możliwe definitywne zakończenie trudnego okresu czasu pod warunkiem, że się dokona właściwych decyzji i zacznie widzieć jakby całość obrazu, a nie tylko część jakby swoją, prawda? Oczywiście jest tu mnóstwo różnych sytuacji, mnóstwo różnych historii i osób, więc pamiętajmy, jest to czytanie ogólne. Bierzmy, co rezonuje, a co nie rezonuje, jak zawsze zostawmy dla tych osób, które mają to usłyszeć i jest to dla nich ważna informacja na ten moment. Kochani, możliwości są, trzeba być aktywnym, trzeba być skoncentrowanym, trzeba być tutaj chętnym do zmiany ewentualnej, do odnalezienia tego wyjścia, do przejrzenia na oczy jakby, ale jednocześnie, żeby zostawić za sobą już to, co było i bardziej otworzyć się na to, co chcesz, żeby było, ale jednocześnie, aby uwolnić się jakby z tego ciężaru, który dotyczy tej sytuacji, prawda? Dobrze, kochani, mamy jeszcze mini wybierz kartę na trzy możliwości. Jak zawsze możesz zapytać o osobę, sytuację, o wydarzenie. Jeden, dwa, trzy. Dla panny jedyneczka. Zobacz, zdecydowanie tak i tutaj szczęśliwa gwiazda ci jeszcze tutaj przyświeca, która jest też tutaj. No, brawo jedyneczko, duże możliwości. Dwójka to samo. Jest tak, ja czuję, że tu dużo szczęścia jest w tej sytuacji i dużo jest możliwe, ale trzeba się skupić, skoncentrować i uważać, żeby nie wchodzić w obszar bycia ofiarą, żeby nie robić jakby z siebie ofiary, albo też żeby nie, nie działać z tej perspektywy bycia pokrzywdzonym, bo wtedy, tak jak mówię, ten osąd jest wykrzywiony, jak w krzywym zwierciadle. Tu trzeba obiektywnego podejścia na chłodno. I trzy, tutaj mamy tak i zielone światełko jak najbardziej, natomiast trójeczko, czeka cię jakieś przebudzenie, jakieś olśnienie. Zobaczysz coś, czego wcześniej nie udało ci się widzieć. Tyle, kochani, dzisiaj utulam mocno i do usłyszenia w następnych czytankach. I jak zawsze życzę nam, żeby nam się udało jak najwięcej dobrego wyciągnąć z tego czasu. Pa, pa.